Skoda to marka znana i lubiana. Tę markę w naszym programie często widzicie. I nie tak dawno prezentowaliśmy Wam najnowszy model w postaci Skody Superb, która stoi właśnie tutaj. No ale już od jakiegoś czasu Superb nie jest największym modelem w gamie Skody, bo największy jest Kodiaq. No i Kodiaq zyskał kolejne, drugie już nowe wcielenie. Jeden z tych modeli stoi tam, zaraz do niego podejdziemy, a drugim, który stoi na zewnątrz, się przejedziemy. Idziemy go obejrzeć. Samochód, który z pewnością jest jednym z bardziej oczekiwanych modeli tego roku, bo Skoda Kodiaq, jeżeli chodzi o właśnie gamę Skody, jest samochodem, który, można powiedzieć, w pewien sposób zawojował rynek. Z jednej strony no, ogromny S U V, czyli to, czego dzisiaj klienci często szukają i co chcą wybierać, ale z drugiej strony właśnie samochód bardzo funkcjonalny, który rozwiązuje wiele różnych postawionych mu codziennie zadań.
Oczekują, tak.
W tej chwili mamy najnowsze oblicze, które, można powiedzieć, zmieniło się totalnie.
Kodiaq drugiej generacji, największy nasz S U V w całej gamie. W tej chwili rzeczywiście te modele są bardzo popularne na rynku. Klienci są mocno zainteresowani S U V-ami, naszym najmniejszym Kamikiem, Karokiem i największym Kodiaqiem. Kodiaq, też powiem Państwu, może jest jedynym modelem naszym, który może być siedmioosobowy, siedmiomiejscowy. Wyciągane fotele są z, z tyłu w bagażniku i wtedy rzeczywiście siedem osób może podróżować tym autem. Silniki, gama silników zostaje na podobnym wyposażeniu, na, na podobnym etapie jak w poprzedniku. No i szereg nowych rozwiązań, od, począwszy od świateł, od grilla, od zmienionych kół, tapicerek, wentylacji foteli, masaży foteli. Tutaj mamy naprawdę ogrom tego doposażenia. Silniki z napędem na cztery koła, z napędem na przednią oś. To, co też jest ważne, dostępny napęd hybrydowy, czyli plug-in z silnikiem elektrycznym z zasięgiem do stu dwudziestu kilometrów, czyli rzeczywiście jazda po mieście na przykład może być całkowicie bezemisyjna. Kodiaq daje tą możliwość. Przy łączeniu tych dwóch napędów średnie zużycie paliwa schodzi nam nawet do pięciu litrów, także to jest przy takich gabarytach samochodu naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik.
Właśnie wspomniałeś o tych gabarytach i aż się samo ciśnie na usta, no bo jeszcze nie tak dawno, bo może dekadę, może dwie w motoryzacji mianem flagowca, bo tak możemy mówić o tych samochodach, które jakby są największe w gamie danej marki i jakby stanowią no, ten model taki szczytowy, no to były raczej limuzyny, to były może jakieś duże kombi.
No super, tak.
Dzisiaj mamy Coś takiego i Kodiaqa można chyba nazwać takim flagowcem, bo jakby ilość tego wyposażenia, które może tu się na pokładzie, inaczej, które już seryjnie się tu znajduje, jest bogata, ale może być go dużo, dużo więcej.
Tak.
Ten samochód może być uzbrojony, jeżeli chodzi o wyposażenie, po zęby.
Oczywiście. Kodiaq jest naszym takim topowym S U V-em, ale wszystkie elementy takie wyposażeniowe są przeniesione z flagowego modelu Superba, czyli bardzo podobne wyposażenie, po prostu są inne modele. Bardzo przestronny, bardzo wygodny, rodzinny, ale też może służyć do pracy. Wielu z naszych klientów wybiera właśnie S U V-y przez to, że inaczej się wsiada do samochodu, wysiada, inna jest całkowicie widoczność, wysokie krawężniki czy nierówności na drogach, czy nawet napęd cztery na cztery, który daje naprawdę maksimum zjazdy w terenie. No ten model wszystko w sobie skupia. Jeżeli chodzi o wyposażenie i komfortowe, i elektronicznie, tutaj te wspomagania, wszystkie systemy są przeniesione z naszej topowej limuzyny, to, to prawda, i klienci to doceniają.
Dojechaliśmy na plener. Plener wyjątkowy, bo tam woda, tu Skoda, tam wrzosy. Miejsce nieprzypadkowe, dlatego że właśnie tego typu samochody, suwy, crossovery w takie miejsca pozwalają nam dojechać. No cóż, nieco wyższy prześwit, samochód ma jakieś tryby offroadowe, ale my na offroadzie dzisiaj się skupiać nie będziemy, no bo w końcu to nie jest jakaś rasowa terenówka, żeby sprawdzać, jaki ma kąt natarcia, zejścia, jaki kąt rampowy. Nie, skupimy się bardziej na gadżetach, no w końcu Skoda, Simply Clever, a więc rozwiązaniach, które sprawiają, że ten samochód, chociaż ma mnóstwo różnych innych zalet, to ma też na swoim pokładzie mnóstwo fajnych, drobnych gadżetów, niby prostych, które sprawiają, że moim zdaniem jest wyjątkowy i może sprawdzić się zarówno na przykład podczas wycieczki nad jezioro, ale też w codziennym użytkowaniu. Zapraszam Was właśnie na wycieczkę po różnych takich gadżetach w nowej Skodzie Kodiaq. Tę wycieczkę zacznijmy od stylistyki, bo niby nie zmieniło się wiele, ale jednak mamy tutaj totalnie nowy samochód. Dlaczego mówię, że nie zmieniło się wiele? No bo pewna filozofia została nadal. Mianowicie podzielone reflektory, potężny grill, który, i tutaj właśnie ciekawostka, ma takie żeberko, jakby jedno poprzeczne podświetlane, które powoduje, no, że także po zmroku rozpoznacie, że mamy tutaj do czynienia ze Skodą, a nie z inną marką. Jeżeli chodzi o rozstaw osi, to pozostał on taki sam, dwa metry siedemdziesiąt centymetrów. Natomiast gdy mówimy o długości tego auta, To jest pewien bonusik w najnowszej wersji, czyli drugiej generacji. Mamy dodatkowe sześć centymetrów. No to nie wydaje się dużo, jednak jak za moment przejdziemy do wnętrza i zobaczymy gabaryty, a przede wszystkim gabaryty bagażnika, no to odkryjecie, że faktycznie Kodiaq jest, można powiedzieć, mistrzem w swojej klasie, bo to są parametry, które wręcz zachwycają. Natomiast no, mamy pewną cechę wspólną z najnowszym Kodiaqiem, bo jeżeli chodzi o stylistykę, to oboje się trochę zaokrągliliśmy. No ja mam nadzieję, że ja wrócę do innej postaci, natomiast taki dzisiaj jest trend, że z tych ostro ciosanych, mocnych, ostrych kątów producenci jakby nieco wyoblają te nadwozia. Nie wiem, czy chodzi o modę, czy o aerodynamikę. W każdym razie z jednej strony mamy auto, które dobrze już znamy tak wizualnie, ale z drugiej no widać, że to jest nowa generacja, a nie poprzedni model czy jakiś tam lifting. Maska w górę, no i kolejna ciekawostka, drobna rzecz, ale jednocześnie rzecz, która moim zdaniem jest pozytywna. Podwójny zamek. No, maska się dzięki temu lepiej trzyma, jest trochę bezpieczniej, mniejsze ryzyko, że gdzieś tam się na przykład na autostradzie otworzy, zasłoni nam widok. Teleskopy, słuchajcie, coraz rzadziej spotykane, a jednak y, uważam, że powinny być, no bo to też jest wygodne. Y, nie musimy szukać żadnego pająka, po prostu maska sobie idzie w górę. Pod maską są też diesle. Ten słabszy ma sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, ten mocniejszy, który widzicie tutaj, ma dwieście koni. Y, W naszym przypadku, czyli właśnie w tym mocniejszym, znajdziecie też napęd cztery na cztery, no i też skrzynię w przypadku jednego i drugiego siedmiostopniowe D S G. I jeżeli wyraźnie słuchaliście, no to już połączyliście kropki, że no właśnie, tutaj nie ma manuala w tym samochodzie. No nie ma, po prostu nie ma. I ja uważam, że całkiem okej, dlatego że w tak wielkim, wygodnym, komfortowym samochodzie do dalekiej podróży ten manual po prostu nie pasuje. Także ja jestem za. Natomiast jeżeli chodzi o warianty silnikowe, to jest jeszcze jedna ciekawostka, a mianowicie hybryda plug-in. I tutaj mamy silnik benzynowy jeden pięć sto pięćdziesiąt koni, który ma też silnik elektryczny, no i wówczas ta łączna moc to jest plus minus dwieście koni. Ale co jest ciekawe, na pokładzie tego auta mamy baterię, która może nawet do około dwudziestu siedmiu kilowatogodzin przyjąć, a to powoduje, że takim właśnie Kodiaqiem możecie około sto kilometrów, czy nawet nieco ponad sto kilometrów przejechać praktycznie tylko na prądzie. No cóż, badania pokazują, że najczęściej, jeżeli użytkujemy samochód w takim codziennym cyklu, to robimy te pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt kilometrów. Wydaje się, że powinno wystarczyć. Także to są dotychczasowe warianty, jeżeli chodzi o moc, natomiast czy będzie jeszcze wersja R S? Całkiem możliwe, bo Skoda tego nie wyklucza, a w poprzedniej generacji taka właśnie wersja też była. Zmieniliśmy stronę nadwozia, ale oczywiście ciekawostek dalej nie będzie brakowało. No cóż, otwieranie elektryczne bagażnika to już dzisiaj żadna nowość, ale już z kolei to, co tutaj się kryje, czyli jego pojemność, naprawdę robi wrażenie. W tej wersji, czyli pięcioosobowej, mamy w tym standardowym położeniu dziewięćset litrów. Powtórzę, dziewięćset litrów. Ktoś ma więcej? Ja nie słyszałem. No to jest wynik przeogromny. Kiedy położymy te siedzenia, no to oczywiście ta przestrzeń rośnie jeszcze bardziej, ale właśnie, a propos gadżetów.
Drobne rzeczy. Plastikowe haczyki. Po to, żeby zakupy, siatki się tutaj nie przerzucały, potem w bagażniku się nie yy, przewracały. System szyn, który możemy układać, siatki, yy, ładowanie, czyli gniazdko dodatkowe, dzięki któremu możemy na przykład lodówkę tutaj zamontować, kładzenie siedzeń, właściwie z tego miejsca pociągamy za dźwignię i siedzenia się kładą. Schowek na roletę. No dużo właśnie tych drobnych takich rzeczy, niby oczywistych, ale jednak nie do końca. A, zapomniałbym jeszcze o jednym. Mianowicie otwieramy, o właśnie, hak holowniczy. No bo ten samochód też ma potężne możliwości, jeżeli chodzi o ciągnięcie przyczepy. A więc to, o czym cały czas mówiłem, Simply Clever. Drobne rzeczy, proste rzeczy, niby oczywiste, ale jednak nie do końca na pokładzie tego samochodu znajdziecie. No wracając do bagażnika, to jeszcze dodam tylko, że jeżeli będziemy mieli tutaj wersję siedmioosobową, to ten bagażnik się nieco skurczy, bo będzie miał tam około osiemset litrów. Kiedy użyjemy wszystkich siedzeń, tych litrów będzie trzysta czterdzieści. Kiedy będziemy mieli hybrydę plug-in, no to też nieco ponad siedemset litrów ten bagażnik będzie miał, między siedemset a osiemset, no ale umówmy się, to cały czas jest ogromna przestrzeń. Pozwólcie, że tę wycieczkę po pozostałych gadżetach zrobię zgodnie z obecnie obowiązującym trendem, a więc tu guzik i tu guzik, tu schowek i tu też schowek, tu też schowki. Ten większy z uchwytem na napoje, monety, ten mniejszy z indukcją, oba chłodzone. Chłodzona indukcja, to ważne. Tu pokrętła, ale pokrętła się zmieniają. Mają różne funkcje. Chłodzenie foteli, grzanie foteli, temperatura. Tutaj pokrętło wielofunkcyjne. Można zmieniać na przykład tryby jazdy. Ważna rzecz. Tu pad do czyszczenia ekranu, żeby się nie palcował. Drobna rzecz, a cieszy. I takich gadżetów w tym samochodzie jest naprawdę całe mnóstwo. Nie wiem, czy jestem w stanie wymienić wszystkie, ale coś Wam jeszcze pokażę. No i jedziemy dalej. Drugi rząd siedzeń i tu też się dzieje. Tu haczyk, tu też haczyk, tu uchwyt, tu roleta, tutaj panel klimatyzacji, tutaj taka platforma, gdzie schowki i napoje. Tutaj podłokietnik. Tutaj popielniczka dodatkowa. Tu uchwyt na tablet, smartfon. Chyba wszystko. No parasolki też znajdziecie w tym samochodzie. A więc Simply Clever pełną gębą.
Pełen relaks, tak można by było powiedzieć, to jak kierowca czuje się za kierownicą Kodiaqa dwójki. Tak było też w jedynce, no i cóż, ciężko pewnie było to poprawić, ale sprostali temu zadaniu. Co podkreśla Skoda, że w tym wnętrzu zastosowano jeszcze lepsze materiały niż w wersji poprzedniej. To faktycznie widać i czuć. Pod palcem miękko. Fajnie, że są różne tekstury, różne wzory, różne kompozycje, różne przeszycia, bo dzięki temu naprawdę ta kabina zyskuje też, nawet pomimo tego, że tutaj mamy ciemną konfigurację wnętrza, no to wszystko nie jest takie przytłaczające, nie jest takie nudne, takie smutne. No coś tutaj się dzieje. Oczywiście królują ekrany, no żadne zaskoczenie, przede mną zegar cyfrowy, obok mnie potężne centrum multimedialne, oczywiście łączące się z systemami Android Auto i Apple CarPlay. Co istotne, ten infotainment jest bardzo szybki i bardzo logiczny, bardzo czytelny. Natomiast skupmy się właśnie na wrażeniach z jazdy, bo tak jak już mówiłem, mnóstwo miejsca dla kierowcy, dla pasażera obok. Drugi rząd, no praktycznie to samo co w Superbie, bo cały czas tutaj mamy tego miejsca na nogi multum, a w suwach, nawet tej wielkości, słuchajcie, to wcale nie jest takie oczywiste. Natomiast no, trzeci rząd, jeżeli taką wersję wybierzecie, ja bym traktował bardziej awaryjnie, bardziej jako taki dodatkowy gadżet, bo no tam już super ilości miejsca z tyłu nie będzie. To jest raczej dla, nie wiem, dzieci, żeby może podrzucić gdzieś blisko do szkoły. Natomiast jest taka opcja, można sobie ją wybrać. No i to jest właśnie w Skodzie ten wariant siedmioosobowy. Natomiast przechodząc tak płynnie do podsumowania, no dobra, moglibyście oczekiwać może tego, że ten samochód jechałby jeszcze bardziej dynamicznie, aczkolwiek jest widoczna różnica, jeżeli jedziemy w trybie na przykład tak jak teraz komfort, a w trybie sport. W trybie sport ten samochód robi się nieco bardziej agresywny, tylko pytanie, po co ma być agresywny? No to jest auto niesportowe, poczekajmy na R S-a, może ten będzie jeszcze bardziej drapieżny, ale właśnie do takiego cruisingu, do podróży, do tego, żeby ta podróż upływała przyjemnie, w spokoju, w ciszy, w komforcie, no to przecież nie będziecie zasuwać tym samochodem dwieście dwadzieścia czy dwieście pięćdziesiąt na godzinę. Nie. Prędkości autostradowe, wyciszenie, oszczędność, bo te silniki diesla no też nie palą aż tak dużo. Silniki benzynowe z hybrydą, dzięki temu, że ta hybryda też jest tutaj pod maską, no to też przy tych gabarytach wozu powodują, że on tego paliwa no nie pali jakichś niewiarygodnych ilości. Wiadomo, to nie jest klasa spalania samochodu miejskiego, no ale są to wartości rozsądne. Także przejechać się, spróbować, zobaczyć, dotknąć, sprawdzić. Godny następca wersji pierwszej, a dzisiaj była mowa o Kodiaqu wersji drugiej.